W tarnowskim szpitalu imienia Edwarda Szczeklika odnotowano 3 przypadki osób zakażonych świńską grypą. Wykonane zostały testy w Krakowie, które potwierdziły obecność wirusa AH1N1. Dyrekcja szpitala uspokaja jednak i zapewnia, że sytuacja jest pod kontrolą.
W każdym szpitalu w tym okresie jest kilkunastu, kilkudziesięciu pacjentów z grypą. Są niektóre objawy, które powodują, że trzeba zrobić bardziej dokładne badania. One niestety są kosztowne, nie są wykonywane w Tarnowie, tylko w ośrodkach klinicznych, a więc jadą, powodują pewnego rodzaju perturbacje. Pacjentów jest kilkunastu, z tym wirusem trzech, wszyscy są izolowani, oddział jest w tej chwili, oddział nie przyjmuje pacjentów.
Ograniczone zostały wizyty w tarnowskim szpitalu. Jednocześnie dyrekcja apeluje o rozwagę i zrozumienie sytuacji, w której ograniczone są odwiedziny.
Prosimy odwiedzających na wszystkich oddziałach, by w tym okresie, szczególnie stycznia, lutego, marca, ograniczyli wizyty swoich bliskich, a szczególnie wizyty osób chorych, bo są to przypadki w cudzysłowie przyniesione do szpitala. To nie są, że tak powiem, to nie są schorzenia, które szpital wyprodukował. One zostały głównie przyniesione przez odwiedzających ewentualnie tych chorych, którzy trafili z innymi schorzeniami.
Styczeń, luty i marzec to miesiące, w których należy ograniczyć odwiedzanie najbliższych z uwagi na panujące warunki pogodowe i zmniejszoną odporność. Jesteśmy wtedy bardziej podatni na łapanie infekcji. Przynosząc wirusy do szpitala, narażamy wtedy osoby z obniżoną odpornością na niebezpieczeństwo.
Ograniczyliśmy liczbę przyjęć. Trudne rozmowy są z osobami, które nie chcą zrozumieć, że może jedna osoba z rodziny, a nie trójka, że może dzieci warto pozostawić w tym okresie w domu, że osoby szczególnie, powiedzmy, kaszlące, kichające są dużym zagrożeniem dla osób, które trafiły do szpitala z zapaleniem płuc albo z chorobami krążenia, bo nadkażenie dodatkowym wirusem, szczególnie osoby starszej, komplikuje leczenie, a niekiedy kończy się źle, czyli śmiercią. Grypa jest śmiertelna, niezależnie od typu wirusa. W związku z tym tutaj, jak mówię, nie straszmy się typami, że jeden z typów jest groźny, inny nie. To nasze postępowanie determinuje, ilu z naszych bliskich będzie chorych.
O sprawie pierwszy poinformował Kurier Tarnowski.